Colesław. Amerykański klasyk. Swoją drogą to pamiętasz, Grażynka, jak pierwszy raz go jedliśmy u cioci w Chicago, jak nas do siebie zaprosiła na wakacje? Myślałem sobie kapusta, marchewka, majonez i ocet. Pogłupieli w tej Ameryce. A tu proszę, coś pysznego. Dlatego dzisiaj nawet nie narzekam, że znowu robimy sałatkę. Plus wiem, do czego ją użyjemy, ale to wielka, smaczna tajemnica. Sami zobaczycie w następnym odcinku. Paluszki lizać. Słowo Zbyszka. Ale my tu gadu gadu, a sałatka prawie gotowa. Pycha. Wygląda wybornie. Zresztą, jak ma nie wyglądać? Z majonezem to wszystko lepiej przecież smakuje. Kieleckim oczywiście.